Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam nasze hity, mówię nasze, bo moje i Insta Husbanda, na zaskórniki i niedoskonałości. Obiecuję Wam, że to będą same perełki i w dobrych cenach. I zacznę od kremu, który część z Was mogła już zobaczyć u nas na Instagramie. Jest to dermokosmetyk z Pharmaceris, z serii z tą literką T, czyli do cery trądzikowej. Krem przeciw zaskórnikom, który odblokowuje i zwęża pory. I mnie ten krem uratował w momencie, kiedy na mojej brodzie miałam wysyp zaskórników zamkniętych, kiedy miałam stany zapalne. I to był moment, gdy miałam wypadek, gdy towarzyszyło mi przy tym sporo stresu, gdy niestety nie do końca trzymałam dietę, bo było dużo wakacyjnych pokus, a u mnie jak jem laktozę, gluten, to niestety wszystko to objawia się na mojej skórze. I fajnie jest trzymać dietę cały czas, bo wtedy ta skóra jest piękna, idealna, ale niestety pewnie dobrze wiecie, że tak się nie da, szczególnie w wakacjach jak są jagodzianki i różne inne ciekawe sprawy. Ale wróćmy do kremu. Słuchajcie, ja go zaczęłam stosować właśnie w momencie, kiedy moja broda wyglądała nie za dobrze, zresztą wrzucę Wam tutaj zdjęcie, i używałam go codziennie wieczorem. Po tygodniu zauważyłam bardzo fajne efekty, bo zmiany były spłaszczone, wyciszone, zmniejszyły się znacznie, nawet nie były też takie bolesne jak wcześniej. I słuchajcie, on działa nie tylko właśnie na wyciszenie, na regulację sebum, na zmniejszenie tych zaskórników, ale też przeciwdziała i powstawaniu przebarwień i rozjaśnia te przebarwienia pozapalne, co jest bardzo istotne. Ja go lubię za konsystencję bardzo lekką, która świetnie, szybko się wchłania i też nie ściąga skóry, co często towarzyszy właśnie takim kremom. Tutaj tego efektu nie ma. Doceniam to ja, posiadaczka skóry suchej szczególnie. Producent pisze, że mogą wystąpić po nim takie suche skórki, obszary z suchymi skórkami, ale jest to kwestia indywidualna, bo na przykład u mnie przy częstym stosowaniu to nie miało miejsca. Łukasz go najczęściej nakłada sobie na strefę T, na nos, gdzie ma zaskórniki otwarte. U niego tutaj świetny efekt można zaobserwować, u mnie natomiast na brodzie. Jeśli chodzi o skład tego dermokosmetyku, to znajdziemy w nim m.in. kwas szikimowy, który działa antybakteryjnie i przeciwtrądzikowo. Jest azeloglicyna, która nawilża, wygładza skórę, poprawia jej elastyczność i wpływa też na rozjaśnianie przebarwień, oraz nasz ukochany niacynamid, który działa przeciwzapalnie, normalizuje to wydzielanie sebum i rozjaśnia przebarwienia. Jeżeli to wszystko brzmi dla Was kusząco, jeśli uważacie, że to produkt dla Was i chcielibyście go przetestować, to z kodem Klaudia Pharmaceris do 15 września całą tą serię kupicie z rabatem 25%.
I kolejna rzecz to mega hit naszego domu i słuchajcie, w internecie możecie to dorwać już za 13 zł, więc polujcie, bo zdecydowanie warto. Są to plasterki na pryszcze, które jak sam Łukasz stwierdził, że kiedy przykleicie, to działa trochę tak dla Waszego mózgu, jakby ten pryszcz znikał. Trochę o nim zapominacie i już Was tak nie drażni. A ja polecam gorąco te plasterki przede wszystkim osobom, które nie mogą się powstrzymać przed wyciskaniem. Słuchajcie, to jest taka blokada, która jednak nas przed tym hamuje, a dzięki temu zmiany goją się szybciej i też istnieje mniejsze ryzyko, że powstaną nam blizny, bo powtarzam raz jeszcze, że wyciskanie to nic dobrego i na pewno takie zmiany, które są tam przez nas leczone wyciskaniem, nie zagoją się szybciej, wręcz przeciwnie i zdecydowanie warto się przed tym powstrzymać, a jeśli macie problem, naklejcie plaster i gwarantuję Wam, że będzie lepiej i łatwiej i szybciej się zagoi. I kolejny produkt to pierwszy produkt tej marki, jaki w ogóle sobie kupiłam, kiedy jeszcze w ogóle tej marki nie znałam. Weszłam do Rossmanna, zobaczyłam na półce, spodobało mi się, stwierdziłam, że na pewno Wy będziecie też ciekawi, ciekawe, czy ten kosmetyk fajnie działa. Chodzi o peeling kwasowy, seria Trądzik marki Dr. Skin Clinic. Jest to taki peeling, który stosujemy raz, dwa razy w tygodniu i on fantastycznie działa właśnie na zaskórniki zamknięte, otwarte. I jest mega wydajny, bo wystarczy dosłownie kropelka, 2, 3, w zależności na jaki obszar twarzy nakładamy ten peeling. Ja u siebie stosuję przede wszystkim na nos i brodę. W składzie znajdziemy kwas salicylowy, który bardzo dobrze oczyszcza ujścia gruczołów łojowych, świetny jest w walce z zaskórnikami, minimalizuje też nadmierne wydzielanie sebum. Oraz kwas migdałowy. On delikatnie złuszcza, regeneruje skórę, rozjaśnia przebarwienia. Oprócz tych dwóch składników mamy też składniki nawilżające i ponad to, że ten peeling działa oczyszczająco, że reguluje wydzielanie sebum, to jeszcze wspiera naszą barierę ochronną, więc gorąco polecam każdej skórze. Jeżeli nie miałyście doświadczenia z kwasami wcześniej, to zróbcie to stopniowo. Pokażę Wam zresztą jeszcze w tym filmie fajny kosmetyk, dermokosmetyk, którym można sobie skórę do kwasów przygotować. A jeżeli macie już doświadczenie, jeżeli stosowaliście takie produkty z kwasami, to ten można na skórze trzymać nawet do 30 minut. Ja go kupiłam w Rossmannie z rabatem 20%, ale to już było jakiś czas temu. Regularna cena to 59 zł, natomiast na pewno warto polować na promocję, jeśli nie macie fajnego peelingu, a macie problem z zaskórnikami, to zdecydowanie warto go kupić.
Kolejny kosmetyk to świetna maska, którą możecie kupić już za 20 zł w internecie. Dobrze poszukajcie, wpiszcie najlepiej w Ceneo. Jest to maska, którą polecę każdemu rodzajowi cery, każdej skórze, która punktowo chce zadziałać na jakieś niedoskonałości. Ja ją najczęściej nakładam na brodę albo na jakieś takie niespodzianki, te wiecie, niemiłe przed okresem, takie stany zapalne, które chcę wyciszyć, albo na przykład bardzo mocno mi się wyświeca broda i chcę wciągnąć nadmiar tego sebum. Mowa o masce Czarny Detoks marki Tołpa, w której składzie znajdziemy m.in. borowinę, która regeneruje, działa antyoksydacyjnie i łagodzi podrażnienia, węgiel aktywny, który działa detoksykująco i białą glinkę, której zawdzięczamy takie działanie ściągające, oczyszczające i przeciwzapalne. Nakładam ją zazwyczaj na 10-15 minut, następnie najczęściej mokrym, takim dobrze zwilżonym, miękkim, wielorazowym wacikiem ścieram ją i skóra jest oczyszczona, rozjaśniona, pory są zwężone. Ona naprawdę działa. Jeżeli potrzebujecie fajnej maski na niedoskonałości, na zaskórniki, na stany zapalne, to koniecznie przetestujcie. Polecam. Z tej zielonej serii Pharmaceris muszę Wam jeszcze polecić ten płyn oczyszczający, bakteriostatyczny, który sprawdzi się świetnie nie tylko na twarzy, ale i na plecach i na dekolcie. U mnie dekolt to zawsze był słaby punkt i żałuję, że nie miałam takiego kosmetyku w liceum czy też na studiach, bo bardzo, bardzo by mi się wtedy przydał. I słuchajcie, to jest taki płyn, który można zastosować w różnych sytuacjach. Na przykład jeżeli macie jakąś swoją kurację trądzikową i chcecie wzmocnić jej działanie, wzmocnić jej skuteczność, albo na przykład chcecie przygotować swoją skórę do zastosowania jakiegoś mocniejszego peelingu kwasowego, bo tu zrobimy to stopniowo, ponieważ tutaj mamy niskie stężenie kwasu migdałowego, tu jest tylko 3% i on fajnie, delikatnie zadziała złuszczająco. Albo możemy też zastosować prewencyjnie w takich obszarach, w których często ten trądzik u nas nawraca. Ja na przykład go sobie stosuję na nos i na brodę, szczególnie na tą moją brodę, bo wiem, że są takie okresy, że jest lepiej, ale za chwilę może być gorzej, szczególnie przed okresem i wtedy taki płyn będzie zapobiegał, bo on będzie hamował ten rozwój bakterii. I słuchajcie, jeśli chodzi o ten produkt, to on nawet przy mojej suchej skórze nie wysuszył mnie i nie dawał efektu ściągnięcia, był naprawdę bardzo przyjemny w stosowaniu. Teraz czas na maski, ale w płachcie. Są to maski, które już Wam kiedyś pokazywaliśmy, które cały czas bardzo lubimy, a w ogóle przygotowując się do tego filmu, odkryłam, że są w promocji aktualnie w Hebe za 5 zł, więc jak tylko skończę nagrywać, to lecę po Hebe zrobić zapasy, zanim Wy to obejrzycie i mi je wykupicie. Mowa o maskach z marki Mediheal, seria Tea Tree i to są takie maski, które bardzo fajnie łagodzą, nawilżają. Jeżeli macie problem właśnie z Ze stanami zapalnymi, ze skórą zaczerwienioną, podrażnioną, wysuszoną, to one w przypadku takiej cery sprawdzą się wyśmienicie. Uwielbiam w nich to, że są mega mocno nasączone. Nie znoszę masek, które są suche, które są jakieś takie bardziej żelowe. Rozumiem, że one mają takie być, ale powiem Wam, że mnie się to w ogóle nie sprawdza. Jak z maski nie cieknie esencja, to dla mnie to jest maska spalona. Te są świetne i cały czas do nich wracam, ale tak jak mówię, zapasy się kończą, więc trzeba je uzupełnić. W składzie między innymi moja ukochana wąkrota azjatycka, a wiecie, jak ona wspaniale działa przy cerze, nie tylko z naczynkami, z problemem naczyniowym, ale przy trądziku różowatym, bo ona wspaniale koi, nawilża, regeneruje. Więc jeżeli szukacie fajnej maski w płachcie, a na przykład prowadzicie sobie teraz kurację taką antytrądzikową, to koniecznie przetestujcie te z Mediheal. I tym bardziej za 5 zł to już w ogóle trzeba kupić. Kochani, to już wszystkie moje polecenia w tym filmie. Teraz czekam na Wasze polecenia. Napiszcie w komentarzu, co Wam się wyśmienicie sprawdziło w przypadku zaskórników, niedoskonałości i koniecznie dajcie też znać, ile ten produkt kosztuje. A jeśli przetestowaliście któryś z kosmetyków, czy też dermokosmetyków, które zobaczyliście w tym filmie, to koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Pamiętajcie, by zostawić kciuk w górę na zachętę, jeśli ten film Wam się spodobał. Subskrybujcie też kanał, by być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za uwagę, pa!
A InstaHusband doda tylko od siebie, że pamiętajcie, że wszystkie filmy, które już są na kanale, są jak najbardziej aktualne i możecie je oglądać, nie zapominajcie o tym.